I tu jeden z widzów, pozdrawiam pana Przemka, przysłał nagranie, nagranie chóru, chóru, chóru kleryków z kościoła, z katedry, przepraszam, Świętej Trójcy z Iwano-Frankowska, kiedyś to się Stanisławów nazywało, kiedyś to było polskie miasto. Posłuchajmy tej piosenki jeszcze raz.
Ми за Україну будемо воювати, батько наш Бандера,
Tu mamy czerwono-czarne flagi, wcale nie przeszkadza to klerykom. Pod pomnikiem Bandery neobanderowcy tam sobie siedzą, asysty robią. Dobrze, leży bez ruczki, prawej ruczki i nóżki. I słuchajcie, na tym kanale tego użytkownika jest wideo, które tłumaczy,
Послухаємо трошечки цю пісню. Ця, кажуть, пісня стала е, можливістю для українізації Тіктоку.
że ta pieśń została skonstruowana właśnie przez tych kleryków.
А вперше її заспівали, це був Івано-Франківський гурт, священників Православної церкви України.
Została wymyślona w celu, cytuję, ukrainizacji TikToka.
І е, вона стала такою, цей гурт став таким відомим, що мільйон переглядів, так.
Це про Бандеру. Батько наш Бандера, Україна ми за Україну воювати, батько наш Бандера, Україна
To to pierwsze wydanie. Klerycy na wieczerzy odśpiewali pierwowzór do, do naśladowania. Także już wiemy, skąd się ta piosenka wzięła. Klerycy z Iwano-Frankowska, z katedry prawosławnej Patriarchatu Kijowskiego stworzyli tę pieśń. I tu mam pytanie do wszystkich Polaków, może inaczej, obywateli Polski, którzy nie rozumieją tej niechęci do treści banderowskich i do kultu Bandery i do wychowania banderowskiego, w jakim to wychowaniu większość Ukraińców została wychowana. Kochani, dziś byłem u swojej znajomej, siedemdziesiąt lat, która mówi, akurat leciała T V P. I ona mówi, no, że ona te informacje z telewizji to tak no, przyjmuje, no, jednym uchem wpuszcza, drugim wypuszcza i ona to z jakimś tam stoickim spokojem przyjmuje. Ale gdyby to dziś słyszała jej matka, która ledwo uszła śmierci, a jej rodzina została zatłuczona żelazkiem, a ktoś nawet był przywiązany za nogi i zdzierana była z niego skóra, to ona chyba by zeszła na zawał serca. Więc musicie Państwo zrozumieć, dlaczego niektórzy Polacy Są tak, się po prostu boją. Z jedną też naszą widzką, tu, tu pani z takiej organizacji kresowej rozmawialiśmy i słuchajcie, ci kresowiacy dziś się boją. Oni się po prostu dziś boją, bo oni jeszcze pamiętają albo są dziećmi tych, którzy uniknęli pogromów. Wiadomo, że ci, którzy najbardziej byli męczeni, to nie przedłużyli potomstwa, tak? I od nich relacji już nie mamy, tak? Te największe zbrodnie zostały, zostały pod ziemią. O, o tych sytuacjach nie wiemy. Wiemy tylko o tych sytuacjach, gdzie ludzie przeżyli. A te na, największe dramaty już są... To by trzeba było przesłuchać banderowców, ale wiadomo, czas, czas tyka i, i, i pewnie nigdy się nie wydadzą te największe zbrodnie. I to środowisko kresowe, ze względu na strach, bo pamięć, bo pamięć, bo pamiętają, w tej chwili planuje w, jakiejś tam, w jakimś tam procencie wyjechać z Polski, bo się po prostu boją i planują, czy nie, nie Bułgaria, czy nie Portugalia. Tak, w tych środowiskach jest w tej chwili panika. Ci wszyscy, którzy nie przeżyli, nie mieli rodzin, mogą dziś e, rzeczywiście na rozwój sytuacji patrzeć spokojnie, ale tamci się boją i trzeba ich zrozumieć, i trzeba ich zrozumieć. E, Poza tym do tych wszystkich, którzy krytykują e, rodziny ofiar tych z Wołynia, to mam pytanie. Czy ktoś słyszał, żeby jakikolwiek Ukrainiec skrytykował e, nasilający się banderyzm na Ukrainie? Czy słyszeliśmy takie głosy krytyki, że jakiś obywatel lub środowisko, my się od Bandery odcinamy, my chcemy nowoczesnego, mądrego, e, akceptowanego państwa e, ukraińskiego. Czy gdzieś są takie głosy? Ja nie słyszałem. Może teraz, po tej mojej odezwie, po tym pytaniu, może ktoś w końcu uruchomi szare komórki i zacznie tego typu e, oświadczenia wydawać, które by bardzo pomogły, które by bardzo pomogły i udowodniły w ten sposób, że e, cała ukraińska Ukraina, bo jest jeszcze rosyjska Ukraina, tak, i jest jeszcze Polonia i tak dalej, oni mają określone stanowisko, oni tam nie zmienili swojego stanowiska od drugiej wojny światowej. Może ta, może, może w końcu coś się zmieni, jeżeli takie oświadczenia będą wydawane, ale póki co nikt ich nie wydaje, ani nikt nawet nie żąda, żeby potępić ludobójstwo, które w tej chwili jest czczone i promowane. Bohaterowie, w cudzysłowie, no, bandyci zwykli, Polaków, Węgrów, Żydów, Rosjan są czczeni.
Czekam na takie oświadczenia. Żeby to zrozumieć, żeby to zrozumieć, trzeba cofnąć się w czasie do lat czterdziestych tamtego stulecia, już jakby po zakończeniu działań wojennych, po kapitulacji Berlina, do słynnej akcji Wisła. Akcja Wisła, przypominam, była przeprowadzona przez władze P R L u na ludności tam z okolic tej Polski Wschodniej, te, tam lubelskiej i tak dalej, na ludności cywilnej. I ktoś, nawet, nawet są takie głosy, że to, że to było bestialstwo, że tych ludzi wyrzucili z domów i tak dalej, i tak dalej. Ale podobna sytuacja właśnie była wtedy. Rzeczywiście, no, ludność, która została wysiedlona i rozproszona po reszcie Polski, e, mogła nawet nie mordować. Mogli nawet być to porządni obywatele, którzy nigdy by nie skrzywdzili nikogo, ale dawali schronienie tym banderowcom, dawali im schronienie i nie było innej metody wtedy, jak po prostu wysiedlić te wsie. Bo no, rejony działań banderowców uniemożliwiały funkcjonowanie nowego państwa polskiego. Więc e, sytuację mamy obecnie podobną. Ja rozumiem, że przyjeżdżają tutaj ludzie, e, którzy nie czczą Bandery, ale też i nie krytykują. Ale też i nie krytykują. Ja nie wiem, być może jest to podyktowane tym terrorem, jaki wprowadzają neobanderowcy, bo to, co się czyta na forach, te ich groźby, ten język banderowski, ten język katów z Wołynia, i też Morawiecki nie reaguje tutaj, aby Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Ja nie słyszałem, słyszeliście Państwo, żeby ktoś za banderowski język, za, za ściganie ofiar, które opłakują swoich bliskich na Wołyniu, żeby, żeby ktoś, kto ich krytykuje, był ścigany? Ja nie słyszałem o takich sytuacjach. To jest bardzo ważna idea, bardzo ważny apel. Zacznijcie przeciwstawiać się, bracia Ukraińcy, podobno bracia, narracji banderowskiej. To wtedy może to coś zmieni w stosunkach polsko-ukraińskich. Póki co nawet, nawet władze Ukrainy, nawet władze Polski e, nie robią nic, żeby to się zmieniło.